A w dzisiejszym odcinku Dariusz w wannie, romanse, konflikty, pastor, duchy. Zostańcie do końca.
You know nothing about me. Nothing. Nothing. Nothing.
5 minutes later.
Oh! That's why I sucked his cock.
Shut your foul mouth!
Fuck me in the arse as well.
Dzisiaj niestety nie zobaczycie mojej pięknej mordy, no bo jak to z 10 razy w roku musi się tak wydarzyć, że nagrasz sobie jakiś materiał, ale nie zapiszesz dźwięku, <laughs> także mam film, mam recenzję, nie mam dźwięku, więc nagrywam sobie to od nowa w trochę innej formie. Także wczoraj wam obiecałem, że dzisiaj będzie kolejna perełka zaraz po Poltergeist Activity, która również jest z 2015, znowuż to jest brytyjska produkcja. I nie uwierzycie, ale od tego samego reżysera, on jest też scenarzystą tych filmów. Oni ich naprawdę sporo nakręcili w ciągu jednego roku. A mówimy sobie dzisiaj o A Haunting at the Rectory, czyli takiej nawiedzonej plebanii na polski. No i akcja rozgrywa się w 1930 roku, co jest tutaj zupełnie nieistotne, bo i tak cały czas siedzimy w jednym domu, w trzech pokojach i na dwóch tych samych krzesłach przy jednym stoliku. Także nie przejmujcie się, ale to, co jest tutaj <laughs> najważniejsze, to już na początku możemy wyczytać horror na faktach. A wiadomo, to zawsze mocno przeraża, nastawia widza już na samym początku na ostre ciarki. I byłoby spoko, oprócz tego, <laughs> że nawet w to nie wierzę. Natomiast na końcu, jak już się film kończy, mamy napisy końcowe, no to ja nigdy nie wyłączam, mimo że już Netflix tam minimalizuje film i proponuje mi inne rzeczy do oglądania. I bardzo dobrze, bo tam czasem można na coś fajnego trafić, czy to jakaś scenka, czy coś. W tym wypadku mamy tutaj taki napis <laughs> na faktach, ale nie na faktach. <laughs> Także chuj wie, zdecydujcie się, pick one, albo fakty, albo zbieżność wszystkiego jest przypadkowa. Ach, nikt pewnie tego nie przeczytał, nawet jeżeli ktoś ten film odpalił, także nieważne, lecimy z historią. To może jeszcze tylko jedna rzecz na początku. Opis mówi, że mamy tutaj najbardziej nawiedzony budynek w Anglii. Ja nie wiem, jakie to były fakty, czy nie były fakty, ale jakim cudem najbardziej nawiedzonym domu w Anglii w latach 1930 <laughs> jest kurwa plebania. Może mi to ktoś wytłumaczy. W każdym razie no chyba bym tam jednak nie zamieszkał.
5 minutes later.
Siema, ja na kurwy. Że co? Pardon? No na kurwy, normalnie. A, to ja, rzeczywiście. <laughs> Sorka. A ty miałeś mi ogród pucować, a nie w szopie leżysz. What the fuck? Ja tu se kimnę tylko, mordo, bo nie mam pieniędzy na dom.
Siema.
Co Dariusz robi w wannie u licha, człowieku? No chodź, chociaż ci ronią potacham, stary z wyrolu. <laughs>
Such a lonely day.
Dobra, na tym etapie opowieści dwa krótkie fakty. Jeżeli chodzi o naszych głównych bohaterów, to mamy tutaj pastora i jego żonę. Natomiast ten trzeci Dariusz na doczepkę, no to przychodzi do nich pracować, ma się zajmować ogrodem, domem i tak dalej, i tak dalej. No i historia toczy się dalej. Najpierw trochę z wami pomieszkam, bo nie mam pieniędzy, później cię wyrucham, a wtedy się wyprowadzę. Ale bym cię związał, szmato. O, tutaj, o tak w cycuszka zahaczę. <laughs> Ale jestem z wyrolem. Jakieś dziwne coś wyjebało z szafy, a teraz pastor to widzi, jakaś chyba pseudozakonnica. Co najśmieszniejsze, we wczorajszym filmie, który omawiałem, <laughs> był dokładnie ten sam pomysł, też chodziło o jakieś gówno w szacie, tylko po prostu maskę zmienili i teraz mamy nowy film, także kreatywność tego filmu i tego reżysera i jego wszystkich produkcji sięga naprawdę już zenitu. Tutaj nasz ogrodnik zostaje <laughs> wychłostany przez ducha i znowuż jest to samo, co w poprzednim filmie, ponieważ prześcieradło samo z siebie jako moc ducha przywiązuje go do łóżka, a potwór czy tam coś go chłosta, ten duch. <laughs> W poprzednim filmie była identyczna scena, gdzie typiarkę też prześcieradło zakręcało, także nie no kurwa, szacun. Może i mu opierdolę.
That's nice.
Pastor zamiast popierdalać do roboty, to chodzi ciągle na cmentarz i spotyka jakąś babę dosyć szybko, jednak uświadamiamy sobie, że jest to duch i ona opowiada mu historię tego domu, w którym mieszkają. Ble, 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 ble. O, że tę pannę Polish.
Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime.
Rafał.
O, Rafał.
Oh, fuck. O kurwa, szczątki w szafie rodziny sprzed kilkuset lat. Mniam, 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 winko mszalne. <laughs> Wiem, że pukasz mi żonę, więc masz tydzień, żeby wypierdalać. Mówiłaś, że go nie kochasz. Mogę go dla ciebie zabić, jeśli chcesz. Hola, hola, hola.
It's another
Czy się nie pojebało przypadkiem? A wiesz co, w sumie to...
I want you to kill him.
Pastor zakupuje szczątki, żeby pozbyć się duchów z domu. Jeżeli zastanawiacie się, gdzie jest tutaj ten horror i czemu tu tyle romansu, no to odpowiedź jest bardzo prosta. Tak, jest to brazylijska telenowela zmiksowana z trudnymi sprawami. No i otóż to mamy właśnie ten film, w którym przez 3/4 napierdala soundtrack, słuchajcie, jak z jakiegoś taniego romansu po prostu. To by mogło iść na PH na spokojnie. Słuchajcie, to jest najdłuższy, kurwa, wstęp do pornosajki widziałem w swoim życiu, bo trwa ze 40 minut, ale już od pierwszych scen gotuje się po prostu w tej parce żonie i ogrodniku i jest takie po prostu wisi w powietrzu takie zerżnij mnie, zerżnę cię. No i w końcu jak do tego dochodzi <laughs> i oni szczytują, no to wtedy dopiero się kurwa dalej nic nie dzieje. A teraz najbardziej epicka drama małżeństwa.
That's why I sucked his cock. I sucked his cock. And I let him fuck me.
Warning you, Marianne.
<laughs>
Fuck me in the ass.
I teraz przechodzimy do najlepszego, bo w końcu decydują się go zabić, tego pastora, zamiast dosypać mu do tej jego tam herbatki czy naleweczki, nie wiem, wygląda to jak trochę szczochy chorego kota, który ma chory pęcherz i są takie podkrwawione wtedy, no smacznego, no zamiast mu tam dosypać jakichś proszków, by se chłop zasnął, by go zadźgali, to nie, kurwa, typ wyjmuje spod materaca jakiegoś cepa, sierpa, no i chuj wie, bo słuchajcie, scena się urywa na tym, nie wiadomo, nie, no... Wiemy, że go nie zabił po następnej scenie, ale jak to się wydarzyło, czemu ten pastor jest taki raptem silny, czy chuj wie, ale nie wiem, wiem, że był zdeterminowany do tego, żeby walczyć o miłość swojego życia, no i tyle wiem, co wy, czyli gówno całe. No i wraca do domu ta rozwrzeszczana pinda, co dopiero po 40 minucie komuś się przypomniało, że trzeba jej sukienkę zmienić, bo chodzi cały czas w czerwonej. No i myśli, że tutaj będzie z ogrodnikiem, a tu się okazuje, haha, kurwa, surprise, pastor siedzi, no i gdzie jest ogrodnik? Gdzie jest ogrodnik? A ogrodnik w kuchni siedzi zawinięty, martwy w prześcieradle, słuchajcie. No i pastor podchodzi od tylca i żonę też. I to jest właśnie dźwięk, który teraz wam puszczę. Tak dokładnie tak wyglądają morderstwa w tym filmie. Nic się nie dowiemy, nic nie zauważymy, nic nie jest nakręcone, po prostu musimy przyjąć to jako fakt, że ktoś tutaj nie żyje. I jak widziałem wiele filmów gore i efekty naprawdę od słabych do średnich po naprawdę zajebiste, to tutaj słuchajcie, po prostu zobaczcie, no ja nie wiem co mam wam powiedzieć, to waży chyba z 2 gramy.
Tamcia ramcia, Mave Maria. Koniec. <laughs> Super horror. Więcej takich po prostu. Dobra, nie przedłużajmy już sobie, bo nie ma co. Ocena oczywiście 1, chociaż tutaj dostrzegam jedną zaletę. Operator ma naprawdę potencjał i jakby mu dali dobry scenariusz, to mógłby nieźle nakręcić po prostu jakiś film, bo tutaj potrafi czasami połapać kadry, nieźle pracuje, no tylko po prostu dostał takie gówno, że nie dziwię się nawet, że tutaj się nie dało nic z tego uciągnąć. Reszta jest do wyjebki. Półtorej godziny film, z czego, nie wiem, 80, może 70 minut, 75 to jest po prostu jakiś tani romans. To nawet Dariusz z Trudnych Spraw, słuchajcie, wzbudził we mnie więcej emocji, więc jakby <laughs> no cóż, nie odpalajcie pod żadnym pozorem tego filmu, a pamiętajcie, że on jest na Netflixie i ja chciałbym wiedzieć, dlaczego Netflix ma to w swojej ofercie. Ja tutaj mam taką teorię, że to nie jest tak, że Netflix płaci za to, bo to już by musiał być szczyt szczytów. Wydaje mi się, że po prostu twórcy takich filmów jak ten wiedzą, że i tak nikt tego nie obejrzy, więc piszą do Netflixa: ej mordy, wrzućcie ten film, niech tam sobie ludzie oglądają, my nie chcemy za to żadnej kasy. Okej, Netflix mówi spoko. No i chyba tak to działa, bo jeżeli Netflix za to płaci, no to ja pierdolę. Dajcie znać, jak wam się podobał materiał w takiej formie. Wypadki przy pracy się zdarzają, więc wymyśliłem sobie, że to będzie trochę inaczej dzisiaj wyglądało. Kto dotrwał do końca, zachęcam do zostawienia hashtaga plebania. <laughs> Widzimy się w kolejnych, trzymajcie się, wpadajcie na Insta, na Discorda i strzałka.